Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowym sezonie 2 na 2 w FIFA 16 i oczywiście z Devem.
Dzień dobry, witam.
Najenergiczniejsze przywitanie na świecie, ale moi drodzy, jeżeli pamiętacie w FIFA 15, to z Devem robiliśmy to samo na wakacje.
Dokładnie.
Wtedy walczyliśmy o to właśnie, żeby dotrzeć do pierwszej ligi i ją wygrać. I plan w tym sezonie jest taki sam, prawda?
Dokładnie. W sumie jeszcze po drodze może jakieś puchary wyhaczyć, bo pewnie jakieś będą.
O, nasz pierwszy mecz rozegramy Polską, także czas zmienić ustawienie troszeczkę. No dobra, jedyna zmiana, jaka tutaj wleciała, to Szczęsny za Fabiańskiego i możemy rozpoczynać nasze boje. Oby nam poszło jak najlepiej. Trzymajcie kciuki. Znaleziono przeciwnika i to ten mecz, bo my to nagrywamy dosłownie przed meczem z Niemcami. Miejmy nadzieję, będzie wróżbą, którą wygramy, bo jeżeli okaże się, to przegramy, Dev, to nie.
No to nie. To będzie słabe. Pamiętaj, stary, musimy grać dobrze piłką. Nie samolubnie, dobrze w defensywie i tak dalej.
Tak jest.
Kurde, dawno nie grałem z tym współpracą.
Patrzcie, patrzcie.
O, brawo.
Tu jest gdzieś lewy. No, no, dobrze. No, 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 no.
Gol! Gol!
Nie!
Jak? Z linii to wybił.
Wybił to, wybił to, nie? No, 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 no.
Lewy!
Jest!
I...
1-0, tak jest! 7. minuta i mamy Polaka z Bayernu Monachium strzelającego pierwszą bramkę dla naszego zespołu. I oby to tak wyglądało dzisiaj w meczu z Niemcami.
No, długo na bramkę nie musieliśmy czekać. Także z Niemcami w 6. minucie bramka. No, by było.
No, to by było coś.
Dokładnie.
Tylko wiesz, najlepsze jest to, że teraz wszyscy wiedzą, jaki jest wynik i albo się wszyscy mocno śmieją, albo cieszą się, bo mieliśmy rację w jakiś tam sposób. No, nie mówię, że w dokładnej tej minucie, nie?
No.
O kurde.
Uuu. To było groźne. I teraz na lewego.
Nie.
A i to miał pójść.
Masz zgranie.
Nie! Jo! <laughs> Czaisz?
Prawie.
Znaczy ja pokryję tego, co tu jest na krótko, żeby nie miał tak niego.
No, no właśnie, dokładnie.
Chociaż to masz w sumie niskiego jak na ten, na wolny.
Ale widzisz, wybija.
O!
No. Masz.
Brawo.
Masz.
Brawo!
2-0.
2-0.
36. minuta i czy to jest Zieliński? Zieliński to jest chyba, nie?
To jest Zieliński, ofensywny pomocnik. No, dokładnie.
Tak jest. Wydawało mi się, że on ma inny kolor włosów, ale to mogło mi się tylko <laughs> wydawać. No tak czy inaczej, słuchajcie, 2-0 w 36 minucie. Dobra, 2-0 po pierwszej połowie, było parę ładnych naszych akcji. Troszkę nasza niska skuteczność, nie? Tak mi się wydaje.
No, mogliśmy mieć o wiele więcej bramek.
Będzie lepiej, będzie lepiej. No ale druga połowa zapowiada się ciekawie. Nie, leć, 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 leć sam, leć sam. Dobrze.
Lewy! But nie ma!
Nie, szkoda, ale ładnie pozawijałeś tam, naprawdę.
Ale stary, bramka by była fajna.
Camilo Glikos.
Dziękuję.
Ups.
Nie, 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 no.
Ej, ale się daliśmy zrobić teraz, o mój Boże. No ale to moja wina, ja glika kontrolowałem, więc powinienem to by przerwać wcześniej, ale że... No, przez cały mecz pokazywali naprawdę, jak tak naprawdę słabo grają i nagle mi robi zwód, to byłem zaskoczony, naprawdę.
Każdy byłby w szoku. Nie tak. A, i myślę, że do środka będzie dlatego.
No, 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 no.
Milik?
Czemu mi to tak odegrał? Strzelić to.
Lewy.
Tak jest!
Gol. 3-1.
Pięknie, 3-1, 60. minuta, ale teraz... No, kontrola piłki, pomimo tego, że Milik mu źle odegrał, to ja oczywiście tutaj nie tak chciałem to zrobić. Chciałem po prostu wystawić to lewemu na pustą bramkę. No ale daje radę Robert. I oby dzisiaj dawał radę też.
Ja!
Nie! Nie! Nie, co ja zrobiłem teraz? Ale on mi centralnie strzelił w bramkarza, w życiu tak nie chciałem zrobić.
No właśnie widziałem. Prosto w środek, no. <laughs> Chamsko.
Jakbym chciał tak strzelić w środek. O, super, widzę, że zaczynałem się bawić. No, strzelaj. Wow.
Wejdzie? Nie wejdzie, obok. Aj, aj, aj. Może Zielińskiego zmienić, bo już tamten.
Możemy kapustkę dać, nie? Za Zielińskiego.
Dawaj kapustę, no, Zielińskiego, dokładnie.
Kapustka wchodzi za Zielińskiego, a reszta w sumie niech zostanie. I co ty zrobiłeś, Dev, teraz?
Halo?
Co ty zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem.
Co jest grane?
Nie wiem.
Walkover.
Właściwie myślałem, że mi neta wywaliło, ty, ale tak myślałem, że się nie odzywałeś. I tak myślę, ty, stary, wywaliło mi neta chyba.
Co jest?
Przegraliśmy.
Przegraliśmy?
Jakim cudem? I dlaczego?
Jak?
Stary, nie wiem, ja cały czas miałem internet. Żeby nie było.
Ja też mam przecież internet, no przecież widzę, że rozmawiamy ze sobą, tak?
Dokładnie, ale w momencie, kiedy to zgasło, myślę, ja pierdzielę, wywaliło mi neta, nie? I patrzę na Facebook, od razu mnie odświeżyło, także nie wiem, dlaczego co się stało. Może jakiś cheat.
Dobra, słuchajcie, mega to było dziwne, sami przed chwilą zresztą widzieliście, wygrywaliśmy 3-1 spokojnie, bez żadnego problemu, oni zaczęli się już bawić i nagle nas rozłączyło. Dev rozmawiał normalnie, ja z nim rozmawiałem, mieliśmy internet, bo sprawdziliśmy, ale punktów nie ma.
Dokładnie. No ale to wiesz, tak to jest, jak się skupiasz tylko na Ultimate i pozostawiasz wszystkie te i później...
No właśnie. Także wszystkie inne tryby mamy w nosie, a Ultimate, a i tak Ultimate nie działa niesamowicie jakoś, nie?
No, dokładnie. Społeczność FIFA jest tak dziwna, zauważ, że jest masa ludzi, to znaczy w sumie ja też tak czasem robię, że jak strzelisz bramkę, to oglądasz powtórkę. I to jest w sumie dobra zagrywka taktyczna, bo w momencie, kiedy jest powtórka, to gość się wkurza, bo patrzy, jak straci bramkę, nie?
No tak, no ale nie zawsze tak jest.
No. I czasem jest tak, że w momencie, kiedy masz swoją akcję, no nie zawsze, ale czasem trafiają się tacy ludzie.
Czekaj.
Wawrzyn! Wawrzyn!
Nie!
Nie! Wawrzyn!
Nie!
Gol!
Nie! Co tu się wydarzyło?
Nie!
Wawrzyn miał szansę. O, Błaszczu!
Bardzo ładnie. Jeden obrońca.
Błaszczu! <gasps> Nie! Nie! Lewa noga Błaszczykowskiego.
Coś tu biega?
No nie, no Mili, kurde, on ma te... No masz to, masz to, masz to.
Jeliński.
Gol.
Gol musi być!
Jest!
Tak jest.
1-0, 33 minuta. Zielu? Tak, Zielu po raz drugi.
Wzięło po raz drugi.
Chociaż tam to się nie liczyło, ale no tutaj troszeczkę szczęścia, pięknie wparował w pole karne.
Dokładnie.
Lewandowski tam tylko się obracał wokół własnej osi i nie wiedział, co się dzieje.
Jeszcze od środka?
No.
Tak jest.
<laughs> Ale to rozegrali teraz.
No ładnie, bardzo ładnie. Ale kurde.
I Robert Lewandowski biegnie i cieszy się. Jak dzisiaj będzie się cieszył też naród polski. Gdzie jest kamerzysta, nie? A, o! Z ławką rezerwowych się cieszy, no proszę.
A masz.
No i pierwsza połowa za nami. Ostatnio też wygrywaliśmy po pierwszej połowie. Tutaj jest absolutna dominacja. Nasz przeciwnik nie istnieje, jeszcze posiadanie piłki mamy, strzały celne.
Dokładnie.
No, zdziwię się, jeżeli przegramy to spotkanie, powiedzmy tak, nie przez rage quit, znaczy nie przez wywalenie z serwerów.
Ładnie, cisa może? Chociaż Lewandowski cię biegnie.
Huhu.
Pięknie. Lewy.
Huhu. Ała! Ała!
Stary, jaka kontra, nie? I w ogóle jakie podanie.
Jakbym był obrońcą, to bym po prostu chyba złożył dymisję z tego.
<laughs> Zawiesił korki.
Patrzcie, no. O! Oni nie wiedzieli, co się dzieje w ogóle.
Dokładnie. Ale w ogóle tutaj.
3-0, lewy.
No, tu też może być w sumie. <laughs> Jak chamsko w ogóle taki szczur jeszcze taki szczur w ogóle.
4-0! Jeszcze próbował, nie? <laughs> Jeszcze. Tylko to w ogóle jest? To był lewy? To nie był lewy.
No, nie, Milik chyba.
Milik, no. A, bo to dlatego tak prawą nogą to się...
Krychowiak.
Krycha?
Taki chamski szczur. <laughs>
<laughs> O, no i to już będzie koniec, ale miejmy nadzieję, że z 3 punktami.
Reszki. Oni dalej wierzą.
To nie mów, że robią zmiany, bo w to nie uwierzę. Nie wiem, co zrobili, ale chyba zmiany. Walczysz?
I teraz kopyto z woleja.
Tak jest. Proszę bardzo. Chciałeś, to masz.
Grosik.
Grosik. Jeszcze Grosialdo.
Grosialdo, stary, co przywalił.
Ale pięknie.
Ale jak się zawinęło w ogóle, widziałeś to?
Pięknie.
Ładnie, ładnie.
5-0.
A, gol. Tak jest, nie, stary, co z obroną robią?
Co oni tam grają? 6-0. No to jest piąta liga, nie ma się coś co dziwić, nie?
A, okej.
Masz fancy, fancy.
Miał być fancy.
Wow, jakbyś tego nie trafił.
<laughs> 7-0. Ale to miał być fancy, nie wiem, czemu nie uderzył.
Ale to jest Milik, to może dlatego. Co tu się dzieje?
Ładnie. Dawaj na Zielińskiego, może on ma.
Co myślisz? Co myślisz?
No, lobem. No, dziwne.
Co?
Dziwne, stary. On się położył, czy jak ty zestrzeliłeś?
No nie no, przy nim zaraz. Za późno było na jego reakcję.
Pierwszy raz w ogóle widziałem, żebyś ktoś nie z około 7 metrów lobem strzelił.
No to proszę bardzo, nie ma problemu.
Serio.
No może tak. Mogę wiedzieć, co ty robisz. O, Grosik, no. A, Grosialdo zrobił Grosialdo.
Grosialdo! 9-0!
To co, ten na dyszkę?
No dyszkę, dawaj. Super. Sam. 10. Tak jest! <laughs>
Ale gość tam ślizgiem poleciał na tyłku, jak Arek Milik zatrzymał to.
To jest w ogóle chyba moja największa wygrana w tej FIFA.
Tak?
Chyba nie wygrałem więcej jak 10-0.
No proszę. Znaczy takiego wyniku z Niemcami nie obstawiam.
Ale kto wie.
Ale nadal jestem pozytywny. Nie? Jest.
A, koniec.
No i słuchajcie, wygrywamy drugie spotkanie, no sami widzieliście, bez problemu. Raczej przeciwnik nie stawiał oporu przed strzelaniem kolejnych bramek. I 10-0. No to jest zapowiedź naprawdę dobrej serii i miejmy nadzieję dojścia do pierwszej ligi bez żadnych problemów.
Szkoda tego pierwszego meczu.
No strasznie. No dobra, to są dwa spotkania za nami. Jedno piękne zwycięstwo, drugie zwycięstwo by było, gdyby serwery nie działały dobrze, tak jak mają, a nie skupiały się w 100% na Ultimate Team. No ale tak czy inaczej dobrze się to wszystko zapowiada. Pamiętajcie, że gramy kolejne dwa spotkania u Deva, także zapraszam was serdecznie tam na jego kanał. Subskrybujcie go, subskrybujcie mnie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Dzięki ci, Dev, za grę
Dziękuję również.
i do usłyszenia.
Siemano. Yo.